Myśl urodzi w głowie projektanta. Jeśli projektant wymyśli dobry budynek, to się na nim da zarobić. Mamy też przykłady złych budynków, nie będę ich pokazywał, bo nie o to chodzi. Są budynki niefunkcjonalne, gdzie proporcja przestrzeni, która niczemu nie służy, jest zbyt duża. Żeby zarobić, trzeba mieć powierzchnię do wynajęcia. No dobrze, to był budynek funkcjonalny. Ja go bardzo lubię i, że tak powiem, daję często jako przykład. Jeśli mamy zarządzać nieruchomościami, to po pierwsze naszym pytaniem jest cel. Po co właściwie mamy zarządzać? Pierwsza sprawa, kiedy Państwo, większość z Was leciała niewątpliwie samolotem, czy weszła na dworzec, e, powiedzmy sobie, e, kolejowy. No przecież jeśli wchodzimy pierwszy raz do nieznanego miejsca, na przykład na lotnisko w obcym kraju, przecież to się zdarza. Jak to jest, że sobie dajemy radę, że wiemy, gdzie iść? Dokładnie. Ktoś przemyślał to, że ktoś inny tu przyjdzie, powiesił mu określone strzałki, mówiąc, jeśli chcesz oddać bagaż, to tutaj, jeśli chcesz do restauracji, to tędy. Ktoś pomyślał, zaplanował ten budynek. Budynek jest funkcjonalny. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeśli wchodzimy do budynku i mamy nawet strzałkę do toalety, po czym przychodzimy i toaleta jest zamknięta, bo jest awaria, to nie jest to budynek, w którym się od razu dobrze czujemy. Prawda? Zaczynamy mieć do niego wątpliwości. Jeśli chcemy pojechać windą, która jest brudna albo nie działa, to już nie jesteśmy zachwyceni tym budynkiem i wcale nie zamierzamy wynająć tam ani biura, ani mieszkania. Wobec tego, jeśli celem jest zarobić, to metodą jest znaleźć metody zarabiania pieniędzy, a podstawową metodą zarabiania pieniędzy na nieruchomości jest mieć tych, którzy płacą, a oni muszą być zadowoleni. Czyli narzędziem jest dopieszczanie klienta. Tak samo jak wszędzie, jak na całym świecie. Chcę kupić do-, telewizor, to też chcę się czuć dopieszczony, tak? Ktoś mi mówi, zapłać trzy i pół tysiąca złotych, dostaniesz ode mnie plazmę. Ja bym chciał wiedzieć, dlaczego akurat mam kupić jego telewizor, a nie inny. Póki ja mam pieniądze i ja decyduję, to ja mam wolny, demokratycznie nieskrępowany wybór. A zatem jak namówić, jeśli się jest zarządcą kogoś, żeby przyszedł i wynajął w moim budynku lokal i mnie płacił, a nie komuś innemu? To jest wszystko praca zarządcy. Zarządca może robić jeszcze inne rzeczy, nie tylko wynajmować. Jakie znacie jeszcze formy pracy zarządcy takie na co dzień, które widzimy każdego dnia w naszych miastach? Proszę bardzo.
Reklamy? Reklamy i promocje.
Reklamy. Podstawowa sprawa, z której dodatkowo czerpiemy zyski, to są reklamy.
Sprzedanie tych mieszkań.
Z czego?
Sprzedanie.
Sprzedanie mieszkań.
Okej, można sprzedać, ale jeśli chcę utrzymać własność, to muszę szukać innych rozwiązań. Proszę Państwa, pierwsza i podstawowa sprawa to jest reklamy. Powstaje pytanie, na które chciałbym, żebyście mi odpowiedzieli. Czy jesteście zadowoleni, że otacza nas taki, że tak powiem, las reklam? A dlaczego nie? Wreszcie ktoś mówi, że tak. Kto powiedział tak? A zaraz się dowiem, kto powiedział nie i dlaczego.
Jestem zadowolony dlatego, że otacza mnie taki las reklam, dlatego, bo jak idę do y, hipermarketu, y, to przedtem wiem, co mogę tam kupić. A nie dopiero gania, ganiam po półkach, patrzę, co jest tam, grzebię w opisach, a tak to.
Czyli czas. Racjonalne podejście. A kto jest przeciw i dlaczego?
A ja jestem przeciw, dlatego że no jak oglądam mój ulubiony film i nagle mi wyskakuje taka reklama, a odwiedź to i tamto, a kup tamto, no, no to jestem po prostu niezadowolony z tego.
Prawda. Ja co prawda miałem na myśli reklamy na nieruchomościach, ale bardzo proszę.
E, Takie reklamy są trochę jakby e, nieprzyjemne, ponieważ e, każdy mm, podkolorowuje, e, podkolorowuje, <laughs> no, e,
Ubarwia.
ubarwia e, każdą rzecz i, i uważa, że jest lepsza i nie wiadomo, e, na co się zdecydować.
Dobra. Więc tutaj mamy dyskusję i ona jest wieczna. Właściciel mówi, dom jest mój, mogę na ścianie powiesić wszystko. A inni mówią zaraz, ale twój dom stoi w pięknym miejscu, jest pięknym domem i my patrząc na twój dom zbudowany w ładnej architekturze odpoczywamy. Nasz umysł chłonie to piękno i jest mu lepiej, wypoczywamy psychicznie. Jak wieszasz wszędzie reklamy, to w zasadzie ta przestrzeń nas męczy i nie masz do tego prawa, bo przestrzeń jest nasza. Dyskusja na temat, czy przestrzeń jest wszystkich obywateli miasta, czy tylko właściciela nieruchomości, jest dyskusją stałą. Ja myślę, że znalezienie tego kompromisu jest ciągle jeszcze przed nami. Ale nie może być tak, i to już się Unia Europejska akurat wypowiedziała w tak zwanej karcie lipskiej, żeby właściciel zawłaszczał przestrzeń wyłącznie dla siebie. Tak być nie może. No dobrze, kto może być w Polsce zarządcą? Zmierzam do końca. Otóż zarządcą może być, pan wie, tak? No, właściwie to trudno nie wiedzieć, jak jest napisane.
No, jak, no jakiś wykształcony człowiek.
Tak jest. Musi się na tym trochę znać, a potwierdza się to tak zwaną licencją zawodową. Trzeba zdać egzamin. Jeśli skończy się u nas na studiach naszych normalnych, dziennych, tak zwaną ścieżkę zarządzania nieruchomościami, to to wystarcza, żeby podjąć pracę jako zarządca nieruchomości, żeby minister wpisał do rejestru licencjonowanych zarządców. Jak zarabiać na nieruchomościach? Oczywiście najlepiej jak się ma fajną nieruchomość, czyli w dobrym punkcie, bo najważniejsza przy nieruchomości jest lokalizacja. Dobra lokalizacja, tak jak na przykład naszej uczelni, zaraz przy wyjściu z metra, w zasadzie prawie w śródmieściu, to jest dobra lokalizacja. Ale już nie możemy powiedzieć, że stan techniczny naszej uczelni jest doskonały i dzięki temu, że tak powiem, rośnie jej użyteczność. Tak? Proszę, pan coś ma do dorzucenia.
Na przykład dobrym, dobrą pozycją jest, na przykład jak będzie tam powiedzmy Euro dwa tysiące dwanaście. Dobrą pozycją jest, jak będzie na przykład Euro dwa tysiące dwanaście, to obok stadionu postawić jakiś hotel albo coś do wynajęcia.
Zaraz do tego dojdziemy. W każdym razie, jeżeli obiekt ma dużo funkcji, to może kreować różne źródła bądź strumienie dochodów. No ale zawsze dopieszczanie klienta będzie najważniejsze. I teraz powstaje pytanie, jak zarabiać na stadionie? I odpowiedź jest tak samo jak na każdej innej nieruchomości. A konkretną odpowiedź zamierzamy uzyskać od Was. To jest Wasza praca w zespołach. Mamy stadion, mamy wybudować stadion, może go jeszcze nie mamy, na razie mamy zamiar. I proszę zwrócić uwagę, stadion to jest wielki obiekt, który kosztuje. Każdego dnia kosztuje. Czy jest taka możliwość, żeby na stadionie zarobić? Albo żeby przynajmniej stadion pokrył te koszty? To jeszcze ostatnie dwie uwagi i przechodzimy do pracy w grupach.
No oczywiście, można mm, bilety sprzedawać potem na mecze.
Słusznie.
Można jakiemuś klubowi wynająć na treningi.
Można. No i dalej proponuję nie rzucać haseł, ponieważ każda grupa ma znaleźć teraz sama najlepsze rozwiązanie. Jak zarobić na stadionie, który powstanie konkretnie po tamtej stronie Wisły, na miejscu dawnego stadionu Dziesięciolecia. A ja dziękuję za uwagę.